Szanowni Państwo, witam Państwa na kanale Helix Tarot. Mam na imię Aleksandra i tytułem wstępu chciałam powiedzieć kilka rzeczy. Czytania, które Państwu tutaj przedstawiam, to są czytania ogólne, więc proszę brać z nich to, co rezonuje, a resztę zostawić, nie naginać na siłę do siebie. Jeżeli potrzebujecie Państwo czytania indywidualnego, to zapraszam do siebie. Mój adres e-mail to jest helixatar@gmail.com. Widać go zazwyczaj na filmach w lewym dolnym rogu filmu, jak również jest zamieszczony w opisie filmu. Proszę do mnie pisać, ja zawsze odpisuję, nie zawsze od razu, ale zawsze, zawsze odpowiem. To po pierwsze. Po drugie, znak zodiaku. Ja tutaj robię czytania również dla znaków zodiaku. Tak się utarło, że najczęściej patrzymy tylko na swój znak słoneczny, czyli znak, w którym było słońce, kiedy się rodziliśmy. Moim zdaniem dużo się na tym traci, w takim sensie, że mamy też różne <clears throat> inne ważne miejsca w horoskopie urodzeniowym. Jednym z najważniejszych miejsc, nie wiem czy nie ważniejszym od Słońca, jest nasz ascendent, czyli znak wschodzący. Polecam go sobie sprawdzić, jeżeli go nie znacie. W opisie filmu na dole też macie link do strony, gdzie możecie sprawdzić ten znak, jeżeli znacie swoją dokładną godzinę urodzenia, wtedy go można sprawdzić. Mamy też ważne umiejscowienia w horoskopie urodzeniowym, jeżeli chodzi o planety osobiste, czyli Merkurego, Wenus, Marsa. Miejsce Księżyca również jest ważne, więc bardzo Wam polecam obejrzeć nie tylko dla swojego znaku słonecznego czytanie, ale też dla znaku księżycowego i przede wszystkim dla ascendentu, dla znaku wschodzącego. I w końcu bardzo ważna rzecz, te czytania to nie jest wyrocznia. Te czytania nie mają Wam mówić, co macie robić w życiu. One mają być podpowiedzią, mają być inspiracją, mają być pomocą, mają być oparciem, mają być wskazówką. Natomiast absolutnie nie zabierają Wam i nie mają takiego celu zabierać Wam władzę nad Waszym życiem. To jest wspaniała sprawa, że możemy naszym życiem kierować. Nie mówię, że jesteśmy za wszystko odpowiedzialni, bo to by była utopia jakaś, a może antyutopia. Ale mamy pewien obszar, w którym rzeczywiście możemy działać i bardzo Was do tego zachęcam, żeby tą władzę nad swoim życiem sprawować i nie oddawać jej nikomu i niczemu, zwłaszcza nie mnie i nie tarotowi. A na koniec bardzo Wam dziękuję za Waszą obecność na kanale, za wszystkie lajki, za wszystkie udostępnienia.
Za wszystkie komentarze, za listy, które do mnie piszecie i za każdy inny rodzaj wsparcia, jaki od Was dostaję. Jest ono dla mnie bardzo, bardzo cenne. Zapraszam osoby zainteresowane na mojego Patronite'a, gdzie można też wybrać sposób wspierania kanału odpowiedni dla siebie. A teraz uzbrojeni w tą wiedzę możemy przystępować do czytań. Zapraszam do czytania dla Was. Dzień dobry, bliźnięta i wszystkie inne osoby, które to oglądają. Witam Was w czytaniu na sierpień 2023 roku. Popatrzmy, jakie są dla Was energie i komunikaty na ten miesiąc. Czytanie na poły wakacyjne, sześciokartowe. Przyjrzymy się, co tam, co w trawie piszczy, jak to się kiedyś mówiło. Mamy karty na stole. Świetnie. I patrzymy na pierwszą, która nam powie, jaka jest aura tego miesiąca dla Was. I to jest rycerz buław. Radosny bardzo, jak widać tutaj, wierzgający. Gra na bębenku i tak na nim gra, że on aż się zaczyna palić. Czyli mamy tutaj dużą pasję, duże zaangażowanie w cokolwiek robicie. I robienie tego, co jest przyjemne. Robienie tego, co przynosi zmianę, zmianę w kierunku właśnie zaspokajania jakiegoś własnego pragnienia, własnej pasji. Rycerz buław jest postacią, która lubi zmieniać kierunek, ponieważ zawsze idzie tam, gdzie czeka go coś ciekawego, gdzie coś go pociąga, gdzie coś jest fascynującego, tak? Takiego właśnie podbijającego bębenek. Więc możecie być bardzo ruchliwi, ruchliwe w tym miesiącu i w sferze umysłu, i w sferze też tej materialnej. To mogą być podróże duże i małe. To mogą być <clears throat> różnego rodzaju przeprowadzki, przeniesienia i generalnie no, dużo ruchu. Ale tak jak mówiłam, również w strefie właśnie bardziej takiej mentalnej możecie gonić za różnymi rzeczami, oddawać się różnym pasjom i iść za takim instynktem, nie? Który nam mówi, o, tam będzie gorąco, tam będzie się działo, tam będzie ciekawie, to ja tam pójdę. I w ten sposób się uczycie, w ten sposób zbieracie doświadczenia. Temu sprzyja energia miesiąca. To nie znaczy, że tylko to będziemy robić oczywiście, nie? Ale to jest taka ognista energia, która nasącza całość miesiąca, całość tego czytania.
Co jest w tym wyzwaniem? Czyli czymś takim, w czym możemy urosnąć. I tu wyszła nam piękna karta diabła. Mówię piękna, bo ona jest najbardziej obok śmierci kartą zapowiadającą możliwość zmiany. Co jest wyzwaniem? Wyzwaniem jest targnąć się na coś dużego. Bo, tak jak mówiłam, rycerz buław lubi, jak jest ciekawie i lubi, jak jest przyjemnie. A diabeł to jest coś więcej. Diabeł mówi, a sięgnij po to, po co nigdy się nie odważyłaś sięgnąć, nie odważyłeś. Sięgnij po to, co jest ukryte głęboko. Sięgnij po to, co wcale nie będzie łatwe. I może wcale nie będzie przyjemne. Więc on zachęca do zmiany głębszej, do zmiany, która wymaga przekroczenia czegoś, przekroczenia swoich dotychczasowych <clears throat> wyobrażeń o sobie, wyobrażeń o świecie, odkopania czegoś, czego tak naprawdę się lękamy, tak? Bo za diabłem zawsze stoi lęk. Diabeł zachęca nas do konfrontacji z lękiem. Mówi, słuchaj, może to wcale nie jest takie straszne. Tak długo jak unikamy tej konfrontacji, tak długo jesteśmy tak naprawdę we władaniu lęku, we władaniu tego czegoś strasznego, co czai się za rogiem, ale nie chcemy na to popatrzeć. Tymczasem gdybyśmy popatrzyli, to mogłoby się okazać, że to wcale nie jest takie straszne. Więc diabeł was wzywa do czegoś większego, do czegoś głębszego. I to jest właśnie wyzwanie, czyli ten obszar, w którym można się rozwinąć, w którym można przekroczyć właśnie siebie dotychczasowo. Popatrzcie na tą jego rękę, on tutaj trzyma te sznurki, nie? I na końcu tych sznurków jest osoba, która nie chce widzieć, nie chce słyszeć, generalnie się odseparowuje od świata, tak? No i jak tak robimy, to właśnie jesteśmy we władaniu diabła. Ale on wyciąga tą rękę, żeby nam te sznurki oddać. Mówi, słuchaj, możesz wziąć kontrolę nad sobą, możesz ty kierować swoim życiem w każdym obszarze, również w tych, w których się boisz. To wymaga wzięcia odpowiedzialności, a odpowiedzialność daje moc. Więc on tutaj namawia do czegoś większego niż tylko właśnie takie hop z kwiatka na kwiatek. Może trzeba dać nura w gęstwinę, a nie tylko po kwiatkach skakać. Co jest tutaj niespodziewane w tym miesiącu? Wow!
Rydwan. Może się zdarzyć niespodziewana dalsza podróż. Generalnie progres, triumf, sukces, bardzo mocne pójście do przodu w dziedzinie, w której się tego nie spodziewaliście, albo nie spodziewaliście się skali. Że to aż tak. Bo to ładnie koresponduje z tym rycerzem buław, który, tak jak mówiłam, jest dynamiczną postacią. Tutaj mamy jeszcze tą dynamikę do kwadratu, tak? To jest karta, która mówi, że nasze pragnienia, nasze żądze mogą nas bardzo daleko zanieść i bardzo szybko, jeśli nimi odpowiednio kierujemy. Tyle, że może się okazać, że te żądze, że nie docenialiście ich siły, albo że one wiozą was w zupełnie innym kierunku, niż żeście myśleli. Jakby rozrzut waszych podróży może zaskakiwać. To też może być tak, że niespodziewanie, i to z kolei jest warunek tego podrapania głębiej, nie? Przy diable. Może się okazać, że właśnie jak podrapiecie głębiej, to nagle sprawy ruszą z kopyta. I paradoksalnie często tak jest, że kiedy zajmujemy się tymi diabłowymi sprawami, czyli tym wszystkim, co budzi nasz lęk, opór, czujemy, że musimy dotknąć cienia w sobie, nie? Bardzo często paradoksalnie właśnie wtedy sprawy zaczynają się ruszać. I to naprawdę w niespodziewanej skali. Więc to może być też od tego uzależnione, ale nie musi. Nie musi. Generalnie mamy tutaj zdynamizowanie sytuacji niespodziewane. W kierunku, nie wiem czy przez Was pożądanym, ale na pewno ciekawym, nie? Czuję tutaj, że dużo ciekawych rzeczy się dzieje. No dobra. To teraz popatrzymy na to, co Wam tarot doradza. Co robić, jaką przyjąć postawę. Kolejne wielkie arkanum, mag. Taki mocny miesiąc dla Was. Czyli tarot Was bardzo zachęca do odwagi i do integralności, do tego, żeby wziąć sprawy w swoje ręce. Mag wchodzi w każdą sytuację. Mag jest jedynką, czyli jest trochę takim asem, tak? Że on dopiero zaczyna. On wchodzi w każdą sytuację, niezależnie od tego, jak jest dla niego nowa, i działa tam jak mistrz, to znaczy robi z tym, co ma, z takimi umiejętnościami, które ma, robi najlepiej jak umie. Wkładając w to energię, entuzjazm, całą swoją wolę. I czaruje, i dzieje się, tak? Dzieją się rzeczy, on stwarza rzeczy, on materializuje.
Jak to się mówi, manifestuje, tak? Manifestuje tą energię wszechświata na płaszczyźnie tej naszej tutaj dostępnej. Więc wejdźcie w rolę maga i czarujcie rzeczywistość. Myślę, że to jest bardzo duża zachęta do tego, żeby odważnie sobie poczynać w tym miesiącu, żeby się, nie mówię nie bać, bo to łatwo powiedzieć nie bój się. No człowiek się boi, ale ważne jest, żeby mimo tego, że się boi, robił. Robił, działał. Żeby brać się nawet za rzeczy, które wydają się nam właśnie zupełnie nowe, nieznane, może duże, tak? Mimo to, bo to jest mocna, sprawcza karta. To jest też karta, która zachęca do pracy po prostu, żeby brać się do roboty. Czego nie robić? Cesarz. Cesarz z kolei jest sztywny. Macie bardzo dużo wielkich arkan, więc myślę, że mocne energie tutaj wam przychodzą. Cesarz to taki gość, który chciałby wszystko zamknąć w szczelnych granicach i niczego nie wpuszczać z zewnątrz i niczego na zewnątrz nie wypuszczać. Ma być według prawa, ma być tak, jak ja mówię, to jest taka żelazna pięść. Cesarz oczywiście może być dyktatorem też, nie? Ja go tutaj interpretuję w tej jakby w tym ciemnym wydaniu, bo wyszedł w pozycji czego nie robić, tak? Co nie jest wam rekomendowane, więc sztywne podejście do spraw, takie mechaniczne, takie, które od razu kładzie na was jakąś wielką odpowiedzialność za wszystko. Bądźcie odpowiedzialni za siebie, za wyniki swojej pracy. Oczywiście, tak? Ale nie wchodźcie od razu w taką rolę zbawcy świata. Tak to czuję tutaj. Który musi poustawiać od razu wszystko, nie? To jakby mag ma większą swobodę, mag jest elastyczny i nie musi od razu budować królestwa, nie musi od razu budować imperium, tak? Działa jakby na własną rękę. Więc myślę, że tutaj chodzi o skalę tego działania. Żeby jakby działać w swojej skali, nie wykraczać poza siebie, nie urządzać życia innym ludziom. Zauważcie, że ten cesarz trzyma w ręku pionek, tak? To by było trochę takie manipulacyjne. I myślę, że przed tym ostrzega też ta kombinacja, bo mag potrafi oszukiwać też, nie? To jest inna jego nazwa, to jest kuglarz. To jest ktoś, kto jedną ręką coś robi, a za plecami robi coś zupełnie innego. Tak też może być. Więc myślę, że tutaj cesarz zwraca uwagę, żeby nie robić takich sztuczek, nie manipulować. Niech to będą prawdziwe, prawdziwe czary, prawdziwa praca, tak? Czary ja nie mówię w sensie dosłownym. Mówię o po prostu przetwarzaniu rzeczywistości. Niech to będzie wprost. Bez jakichś takich, bez machinacji. O, to jest dobre słowo. Bez machinacji. Super.
Ciekawy miesiąc. Zobaczmy, jaki jest tego wynik, rezultat, do czego to prowadzi, ewentualnie jaka jest wskazówka na dalej. Dwa miecze. To jest bardzo dziwna karta w tym kontekście. I chcę sobie ją sklaryfikować. <clears throat> Co oznaczają te dwa miecze tutaj? Aha, rycerz denarów. No tak. To jest trochę takie stop. <laughs> Świat mówi stop. Świat mówi chwilunia, chwilunia. Nie wszystko naraz. Nie wszystko naraz. Prawdopodobnie dojdziecie <clears throat> w wyniku tych tutaj mocnych energii do takiego momentu, gdzie trzeba się będzie zdecydować. Gdzie będzie, może inaczej, gdzie będzie rozwidlenie dróg. Staniecie przed wyborem. Myślę, że z tym wyborem trzeba poczekać. Czyli tutaj włącza się ta energia sierpnia, którą bardzo mocno czuję w czytaniach dla innych znaków, takiego trochę przestoju. Czyli u Was bardzo dużo się dzieje przez cały miesiąc, ale to, do czego to doprowadza, to jest właśnie wybór, którego nie należy podejmować od razu. Czyli ważne jest, żeby zachować tutaj umiejętność wyjęcia się z takiego biegu, bo tutaj jest bardzo szybko, bardzo dynamicznie, bardzo dużo się dzieje. Ale w pewnym momencie trzeba sobie powiedzieć chwila, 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 chwila. Ja się muszę zastanowić. Rycerz denarów stoi w bardzo dużym kontraście z rycerzem buław, tak? Bo rycerz buław gdzieś tam sobie biega, skacze i tak dalej, a rycerz denarów idzie bardzo powoli. Często jest przedstawiany jako stojący w ogóle, jako stojący, czekający, obserwujący. I on jest bardzo skuteczny i myślę, że tutaj włącza się Wam takie pragnienie skuteczności, być może jakiegoś wyższego celu w tym, co robicie. Czegoś bardziej długofalowego, bo te działania, one są, tak jak mówiłam, doraźne, bardzo spontaniczne, bo i rycerz buław, i ten rydwan to są bardzo spontaniczne karty, i mag zresztą też, które po prostu działają, jak to się mówi, na pniu, tak? Robią coś z materiałów znalezionych w lesie, nie mówiąc o tym, że rydwan to jest zaskakująca energia, tak? Czyli, że nagle gdzieś was niesie, tak?
Czyli mamy tutaj bardzo dużo pędu. Dwa miecze to jest takie hola, chwilunia, chwilunia, zastanówmy się. Zobaczmy, do czego to prowadzi w dłuższej perspektywie. Może nawet nie do czego to prowadzi, do czego ja chcę, żeby to doprowadziło w dłuższej perspektywie. Co ja tak naprawdę chcę osiągnąć? Jakie mają być trwałe, materialne rezultaty mojego działania? Do czego chcę dojść? Jaki jest tego cel wszystkiego? Tak naprawdę. Tak? I ten, który mi się teraz zarysował w wyniku tych różnych niespodziewanych ruchów, jak on ma się do mojego celu i czy w ogóle ja mam swój cel? Wczoraj dla patronów robiłam bardzo fajne, znaczy moim zdaniem bardzo fajne <laughs> czytanie. My się tam zajmujemy między innymi różnymi cnotami, wartościami, które warto w życiu kultywować. Je sobie omawiamy po kolei. I wczoraj była celowość. To mi tak mocno rezonuje tutaj, że celowość jest warunkiem tego, żeby nasze działania rzeczywiście nas gdzieś wprowadziły głębiej, dalej. Że można bardzo dużo energii zużyć, nie mając celu, robiąc jakieś drobne nawierty, tak? Załatwiając drobne sprawy, ale ma się to nijak na przykład do życiowych ambicji, tak? To jest taki zapełniacz czasu. Więc myślę, że tutaj macie taką refleksję, że ja chcę, żeby to coś przyniosło w dalszej perspektywie. Chcę, żeby te zasiane ziarna padły na dobrą ziemię. Muszę wiedzieć, co sieję też. Co ja mam w tym moim plecaku, z którego się sypie. Co tam jest. Więc takie zatrzymanie i refleksja na koniec. W tym bardzo, mówię, ruchliwym, spontanicznym i takim mocnym, myślę, miesiącu. Ciekawym też, nie? Także te wszystkie doświadczenia, które przyjdą w trakcie tego miesiąca, warto się w pewnym momencie zatrzymać i zastanowić, co ja mogę z nimi zrobić sensownego w takiej dłuższej perspektywie. Żeby to nie było tylko takie działanie dla działania, tworzenie dla tworzenia. Jaki jest mój cel? Zapytajcie się siebie w tym wszystkim. Jaki jest mój cel? Nie czyjś inny, nie doraźny, nie ten, który akurat mi się tutaj objawia, tylko płynący z głębi mnie. Ok? To tyle na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Dziękuję Wam za wszelkie rodzaje wsparcia, za całą komunikację ze mną. Jeśli potrzebujecie czytania dla siebie albo w ogóle chcecie napisać do mnie, to zapraszam. helixatar@gmail.com. Ten mail jest również w opisie tego filmu. A ja Wam życzę z całego serca bardzo dobrego miesiąca, żebyście były szczęśliwe, zadowolone, drogie bliźnięta. I cóż, widzimy się w kolejnych czytaniach. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.